Czy można znaleźć złom w środę w taką pogodę? Witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Zapraszam Was dziś na nową złomową przygodę, czyli coś, czyli Cieszyński, bo tam w dole Cieszyn. Objazd śmietników numer 104. Czy w taką pogodę w środę można rozpocząć złomową przygodę? Myślę, że można. Jedziemy, szukamy. Zobaczymy, co znajdziemy. Są już pierwsze łupy, a właściwie łup. O, tam on jest. Zgaś światełka. Zgasiłem. Może od razu. Nie ma kabelka. Tego zostawiam. Tego zabieram. O! Coś waży. Trochę gabarytowo za duży. Ale nie mogę go zostawić, <laughs> moi drodzy. Muszę go zapakować jakoś mądrze. Byłem tu niedawno i coś przybyło. Jasia. Taka Jasia, ona nazywa się Jasia. Zabierzemy ją oraz to. O, o. Nie są to śrubki. I tam są mrówki. Więc Jasia oraz nogi od deski do prasowania są do zabrania. Jesteśmy przy tym nowym bloku, przy którym rozpocząłem poprzedni odcinek serii Coś. No i czy przybyło nam tutaj? Nic nie przybyło, ale ten pojemniczek, jeżeli nie jest uszkodzony, to będzie zabrany. O tak, chyba jest dobry. Na jakieś puszki, cokolwiek. Zajrzymy sobie do kontenerka. Jeszcze szybciuteńko. To jakieś coś, ale to nie. To zabieram. Dzięki, paśniku. A w tym paśniku jest trochę głośników. O! A to ciężkie. Zabieramy. No i skrzynka się przydała, co? Pakujemy. Raz, dwa, trzy.
Mrówki tu łażą, wiecie? A jest pogoda jak w lecie. O, śrubki jeszcze. A tutaj ubrania. A tutaj też coś jest, jakieś puszęta. Chodźcie, puszęta. Widzicie, jak się przydała skrzyneczka? O tak. Jogurt naturalny nadburzański oraz śmietana naturalna 18%. Jestem na nie. O nie. W środku tygodnia, w środę, też można mieć złomową przygodę. Ciekawe, czy jest kabelek, czy już obcięli nasi złomowi przyjacieli. No chyba obcięli, wiecie? A nie. On tutaj znajduje się. To ja będę tym, który go obetnie, bo tyle miedzi w żadnym sprzęcie na kablu nie siedzi. Koniec. Idę po szczypawki i obetniemy. Mam specjalne narzędzie do takich sytuacji. No, wkraczaj do akcji. I obcięło. Teraz. Dzięki. Nie byłby to mój kanał, gdyby <clears throat> nie było butów, rozumiecie? Także coś zapłacony. Buty pójdą do żony. Ona pracuje w dziale handlowym, wiecie? <laughs> Dzięki, paśniku. Powiem wam, że kocham moją robotę. Tą, co teraz tutaj robię, tak? Dlatego właśnie. Kocham takie sprzęty. Sprawdzimy, czy działa. Sprawdzimy w następnym odcinku, moi drodzy. Zabieramy i uciekamy. Jest torba. A czy będą w niej pieniądze? No nie ma, niestety. Niestety, niestety. Kartony. Jakaś pomarańcza zgniła. Czy stara. Idziemy stąd, idziemy. Wiecie, jaka jest moja taktyka, nie? Jeżdżę od śmietnika do śmietnika w poszukiwaniu kapci i złomika. Kapci nie. A tutaj pudełeczko po A, puste. Tak myślałem. Pełne. I kartony w środku. I dzisiaj kartonowo tutaj. Ale czasami za kartonami znajdują się złomiki. Nie tym razem niestety. Przepraszamy. Uciekamy. Ale drzwi brutalnie wyharatali. Tamte drzwi ogołocili, ale tutaj nie byli. Te drzwi leżały ostatnio obok wiaty. I ten mop tutaj już ciągle na stałe w tym paśniku, panie kierowniku. Jestem głodny, więc zrobimy tak. Pojadę do domu, przerzucę ten brodzik, który znaleźliśmy, do kadika. Przerzucę inne fanty, żeby auto uwolnić. Zjem jakąś kromkę czy dwie i pojedziemy dalej. Może być? Musi tak być. Ponieważ jestem głodny, jestem rozdrażniony. Tam do Big Baga zajrzymy jeszcze. Pogoda dzisiaj jest cudowna, ale nie wiadomo, jak długo się utrzyma. Wczoraj była jeszcze zima, wczoraj była pogoda listopadowa, wiecie. A w Big Bagu nic niestety ciekawego dla zawodowego, jakieś stare pędzle. Nic się nie zmieniło. Dobra, idziemy coś zjeść. Samochód opróżniony, żołądek napełniony. Brać tą drukarkę czy nie? Jakiś tam metal jest, ale plastiku od groma. To ja może te puszeczki tylko wezmę. A to zostawię <clears throat> plastikożercom. Taki Hyundaiek też by fajny był. Chcę podziękować wszystkim, którzy dokonali wpłaty. Nowe osoby dokonały wpłat na moje konto. Bardzo dziękuję. Krzesełka konfiskuję. Czy ja wiem? No, zobaczymy, obejrzymy. To są jakieś drobiazgi. Także dzięki Wam, dzięki Waszym wpłatom jest paliwo i mogę się poruszać. Bardzo dziękuję za to. No, nie udało się mi fajnie zrobić, tylko jak to tu wygląda, aha. Aha. To ja może pójdę. To będę robił. Mam taki wkrętak płaski. Tak zrobię. Nie będę zabierał całych, tylko poodkręcam sobie te siedziska. O tak. No i tak zrobiłem, zobaczcie. Czysty zysk, czysty złom. A tamte siedziska pójdą do śmietniska.
Ciekawe jakieś urządzenie. Co to za urządzenie? Wiróweczka. Bez kabla, ale na stare śrubki. Będzie silnik. I z miedzią na pewno. Takiego czegoś nie biorę, bo co z tym materiałem potem zrobić, co? Tamtą wirówkę zabieramy, ale tu jeszcze zaglądamy, moi drodzy. Zaparkowałem sobie autko na wolnym miejscu parkingowym telewizjone. Ciężkie. Dużo plastiku, panie kierowniku. A tutaj jakieś rurki plastikowe. Chyba ta wirówka to będzie wszystko. Nie jest źle. O nie. Tylko wiadro. A w tej torebce pusto. No nie. Wiadra nie. Nie mój kolor, wiecie. To uszczelka. Myślałem, że kawałek kabelka. Niestety. Tutaj te książki ostatnio znalazłem na tym paśniku. A w wannie pojawiły się nowe jakieś rzeczy. A umywalka bez baterii. Ten, wiecie co to było? O właśnie to. <laughs> Wyharatali ten wiatrak, ale tam i tak w środku jest tylko i wyłącznie aluminiowe zwoje, bo wiem, bo już takiego rozbierałem. To są te same, z tej samej chińskiej fabryki, wiecie. No, pomogli mi, wiecie, bo urwali to. Został tylko stalowy element z troszeczkę plastiku, to nic. Zabieramy, tam jeszcze zaglądamy. Moi drodzy, zajrzymy tutaj, bo tu książki właśnie wtedy leżały. No i tu pani dźwignęła tą maszynę do szycia niestety. Jajka puste. Dobra. Dziękuję jej za to. Czysty pieniądz. W tym paśniku przeważnie puszki leżą tu. Dzisiaj nie, dzisiaj słoiki. Słabe wyniki. Zamkniemy. Zajrzymy, co za rogiem. O, dzisiaj tydzień, przepraszam, dzień telewizyjny chyba. Bo już drugi, ale wielki telewizor, moi drodzy. Co ja miałbym z nim zrobić? Tyle plastiku, tyle kłopotu. Pojawiają się chmury, wiecie. Chciałbym docenić czyjąś pracę. Kogoś z tego bloku, który zrobił tak pięknie tutaj wokół. Czy nie wokół, ale w jednym miejscu. Bratusie i inne kwiatusie. Cudowne kolory.
Oni już tu byli, widzicie? Byli i oderwali i dalej pojechali. A puste wszystko. Nic ciekawego. Słabo trochę, no ale był brodzik. Jest fajna wirówka. To co? Jedziemy dalej, bo czeka nas wędrówka. Muzyka w tle gra. A tutaj jestem ja. Puszeczka. Piękna, duża. Metalowa. Na śrubki będzie. Następna gotowa. Co tu jeszcze ciekawego dla zawodowego? Czajnik, proszę Państwa. Czajnik zabierzemy. No jeszcze woda. Ludzie. Chyba w popłochu wyrzucali, bo wody nie wylali. Hej ju, kto ciebie wybebeszył tu? Hej, nie. A tutaj nie ma miedzi w środku? Chyba nie ma. No cóż, czysty pieniądz zabieramy, czyli blacha. Blacha jedna i blacha druga. No i tyle. A to zostawiamy, bo będzie na mnie. Jest tam on. Jest tam on. Co robimy? Odkręcimy. O tak. Teraz czuję się spełniony, wiecie? <laughs> Tam na pewno trochę miedzi siedzi. Samsung na nim napisali. Jedziemy dalej. Powoli kończymy. No nie było tego towaru za dużo, ale był ten właściwy, tak? Radiomagnetofon. Widzieliście, o, deseczka do prasowania, nogi do urwania. <laughs> Także nie było tak źle, prawda? Mogę pójść po wkrętaka, ale o, będę musiał chyba. Twarda sztuka. No i kabelki. Kabelki też zabierzemy. Potem obierzemy. Taki płaski wkrętak, jak ostatnio. Jak do krzeseł używałem. Pauza. Paśnik, z którym się długo znamy, ma dla mnie zawsze ofertę. Super naukowa zabawa. O, mechanik, ale nie Lego. Coś takiego podobnego. Magical Magnet. I buty Adidasa, ale tam oj, oj, podeszwa już. Tam, gdzie się nogę daje. Sztuka. Łabędzie. O, to nie. Obrazek. A i owszem. Witaj, paśniku. Co dzisiaj masz tutaj dla mnie, kierowniku? O, Le bałagan. Mówiąc po francusku. Po francusku.
No to jakieś listwy. O, tam jakieś coś z kabelkiem leży, jakiś głośnik. Dzisiaj dzień głośnikowo-telewizyjny, bo były głośniki. Na początku widzieliście. Waga. Wagę już kupiłem, także dziękuję. Tutaj suszarka do włosów z kablem i butelka. Nie widzicie tego, bo jest ciemno. Butelka zwrotna i garnuszek. Muszę iść po chwytak. Chwytak, chwytak. Jak to wyciągnę, to wam pokażę, że było naprawdę. Tak, tak. No i tam jakiś głośnik, nie? Dobrze, ja idę po chwytak i pociągam tamte elementy atrakcyjne. Garnek zostawiłem, bo był brudny, ale jest kabelek. Butelka zwrotna, która się odkulała. O, czyli złotówka na pewno. No i tam był jakiś głośnik. Czy głośniki? A, zabierzemy. Rozbierzemy. Tu na kupeczkę. O! Tam się wykopyrtnął po drodze taki traktor z tym, z beczką na ścieki czy na coś, na skrzyżowaniu, gdzie jest przejazd kolejowy. On leży na boku, no i tam policjanci kierowali ruchem. Nie chciałem tego nagrywać, bo mogliby się rzucać, że nagrywam ich. Ale spróbuję złapać to ujęcie, jak będę przejeżdżał. Chyba że zablokują drogę. Nie wiem. O, sobie w piwnicy powieszę. A czemu nie? A czemu? A co mi tam? Tak. Puszęta i budolenta. A czemu nie? A tylko śmieci wyrzucę. A wezmę sobie. A wrzucę do Lidla. Zawsze to jakieś grosiwo, chociaż tam jakieś śmieci, ale to nic. Obraz. Buty sobie daruję. Motor i tamte elementy. I kończymy powoli. Leży beczka na boku, widzicie? Dobra, jadę swoją drogą. No, jestem już koło domu. Dziękuję, że byliście ze mną na tym cosiu. Coś numer 104. Taki podtytuł wymyślimy. Może czysty zysk? O tak, no bo dzisiaj był czysty złom, tak? Plus radiomagnetofon, plus kompresorek, plus jakieś tam jeszcze Ciekawe elementy typu damskie obuwie, <laughs> plus taka jakaś dla dzieci układanka z tym motocyklem, klocki. Także coś udany. Ruszam teraz do domu, siądę, zmontuję i na wasze lajki oczekuję. No i tak byłoby uczciwie, gdybyś zostawił suba, nie? No bo ja robię co mogę, ja się staram. Paliwo moje wypalam, tak? <laughs> Znaczy nie moje, te, które dostałem od was. Dziękuję jeszcze raz za te wpłaty. No i jedyne co możesz od siebie dać, to suba, nie? Daj suba, aby kanał mój się rozwijał dalej. Pomoże mi to właśnie go rozwijać, także no i napisz komentarz. Widzimy się w komentarzach, co za chwilę wieczorem. Kończy się już środa, była dziś piękna pogoda, naprawdę, ale tam już widzę, że chmury od południa idą, będzie padało. Ale wyszedłem z tego cało. Także zadowolony jestem, mimo że może nie było szału takiego wielkiego, ale jest fajna ta wiróweczka taka i tak dalej. Widzieliście wszystko na filmie, także nie będę się powtarzał. I dziękuję jeszcze raz, wszystkiego dobrego, zawodowego. Do następnego.